Podczas wizyty w Mima Land, youtuber FawkerDonkey uchwycił zjawisko paranormalne podczas jednego z piętnastu razy. Kiedy chłopcy jadą dalej, coś niewiarygodnego przemija. Widziałeś to? Blada postać pojawia się po lewej stronie. Ekipa wierzy, że to Pekong, jawajski duch, który według legendy jest duszą zmarłej osoby uwięzionej w swoim całunie. Nie jestem do końca przekonany do tego, po prostu dlatego, że myślę, że to mogła być statua w ciemności, która wydawała się dryfować, gdy przejeżdżali obok. Z drugiej strony wygląda to, jakby poruszało się w górę, a nie tylko na boki. Ways. Co myślisz? Number czternaście. To jest poza zasięgiem wzroku. Opublikowane przez Grid Synergy w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, ten przerażający materiał z monitoringu został nagrany w laboratorium komputerowym w nocy. Mężczyzna pracuje na dwóch komputerach, kiedy nagle rozlega się alarm, co zmusza go do odwrócenia się. Mężczyzna jest wyraźnie zdezorientowany, co to za alarm, niemniej jednak wstaje, aby zobaczyć. A po tym jak alarm nie powtarza się, mężczyzna z powrotem siada przy swoim biurku, przekonany, że to musiało być nic. Thing. Ale potem słychać głośny huk. I po chwili poza ekranem słychać dużo więcej hałasu, a potem mężczyzna ewidentnie ucieka w strachu. Nie mógł stamtąd wystarczająco szybko uciec. A What? Zmusiło go do ucieczki. Po odejściu mężczyzny słychać dziwne skrzypienie, a potem kolejny głośny huk. Gdybyśmy tylko mogli zobaczyć, co dzieje się poza ekranem. Uważaj na swoje życzenia. Filmik daje trzysta sześćdziesiątstopniowy obraz wydarzeń. Wracamy do chwili, gdy rozlega się huk. Światło zapala się w pomieszczeniu obok stołu do piłkarzyków. Bo...
Kiedy mężczyzna znika z ekranu, idzie sprawdzić ten pokój. Zagląda do środka, ale nic nie widzi, choć podnosi coś z podłogi. Być może to spowodowało hałas. Kiedy wychodzi na zewnątrz, wyłącza światło. That. Nagle rozlega się hałas. Drzwi trzaskają, a krzesło odsuwa się od biurka. Um. Mężczyzna ucieka z miejsca zdarzenia, światło w pokoju znów się zapala, a odbicie tej postaci widać w oknie. Jak mówiłem, uważaj na to, czego sobie życzysz, bo teraz już tego nie możesz nie zobaczyć. Number trzynaście. YouTuber o imieniu Dan Logan Iffy nagrał ten materiał z Disneylandu prawie dziesięć lat temu, a do dziś pozostaje on paranormalnym punktem spornym. Dan filmuje koniec typowego pokazu fajerwerków Disneya, kiedy dostrzega coś dziwnego i przybliża obraz. Szary zjawa wydaje się podziwiać pokaz ze swojego miejsca na zamku Walt Disneya. Przez chwilę obserwuje finałową salwę fajerwerków, a potem cicho znika z pola widzenia. Niektórzy uważają, że to był tylko technik fajerwerków w ciemnym ubraniu, podczas gdy inni są przekonani, że to zjawa, a możliwe nawet duch samego Walta Disneya. Nie jestem pewien, co to było, ale zgadzam się, że moment jest bardzo niesamowity. Mam na myśli, że duch, czy cokolwiek to było, pojawia się tuż przed ostatnim wysokim tonem, a potem znika krótko po tym, co na pewno jest dziwne. Daj mi znać, co myślisz, że to było i czy uważasz, że moment był tylko zbiegiem okoliczności. Number dwanaście. Zazwyczaj, kiedy jesteś w izolatce, jesteś, cóż, samotny. I filmik z TikToka pokazuje, że nie zawsze tak jest. Is. Na filmie więzień stoi za kratami. Bars. On patrzy przez kraty i powinien być sam. Ale kiedy on odchodzi na bok, ciemna postać wydaje się pełzać po podłodze za nim i przesuwa się na bok, blokując się przed widokiem za więźniem. Figura wygląda na kształt ludzki, ale nie do końca ludzki. Wielu w komentarzach uważa, że mogło to być demony więźnia, które wpędziły go do więzienia. Ale inni sądzą, że to negatywna energia związana z nim. Uważam, że jest mało prawdopodobne, aby ktoś naprawdę włamał się do więzienia. Co myślisz, co się tu dzieje?
No. jedenaście. Ghost. Badania nad duchami są jeszcze straszniejsze w innym języku. W tym filmie opublikowanym na YouTubie w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku badacze duchów próbują przeniknąć do opuszczonego domu, który możemy tylko przypuszczać, że jest nawiedzony. Przynajmniej tak to wygląda. Podczas eksploracji domu badacz ciągle słyszy, jak coś się porusza, jak gruzy są poruszane, a po sposobie, w jaki szarpie swoją kamerą, wydaje się, że odczuwa ruchy wokół siebie. Um.
이 층에
Co jest w tym domu z nim? Miejsce wygląda, jakby ktoś nagle odszedł. Jest pokryte gruzem i wygląda na opuszczone w stanie chaosu. Skradając się po pokoju na piętrze. Badacze duchów wydają się wyczuwać kogoś lub coś, a to coś chwyta go. Jest jasne, że zmaga się z siłą w domu. Szamocze się z nią i na moment jest ciągnięty do tyłu przez siłę, zanim ucieka, pędząc stamtąd, jakby jego życie od tego zależało. Co prawdopodobnie jest prawdą. Co się dzieje na tym filmie? Czy jest jakieś wyjaśnienie, co ciągnęło tego badacza duchów do tyłu? To na pewno wygląda na prawdziwe dla mnie. Ze strachu przed wiedzą nie odpowiadaj. A nie sądzę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi potrafiłoby odpowiedzieć na to pytanie. Sir.
어딨어? 자신 있으면 나와봐.
dziesięć, dziesięć mężczyzna gotuje w swojej kuchni, kiedy za nim pojawia się czarna mgła. Look, szukaj tego po lewej stronie ekranu. Mężczyzna ma odwrócone plecy i nie wydaje się zauważać, co dzieje się za nim. Szczególnie dziwne jest to, jak czarna mgła zaczyna się cofać od drzwi, gdy mężczyzna udaje się do innego pokoju. Gdy właściciel domu jest bezpiecznie poza zasięgiem wzroku, mgła staje się bardzo ciemna i szybko przemyka przed drzwiami. No, Nigdy nie podano jasnego wyjaśnienia, chociaż chciałbym usłyszeć twoje. To coś nigdy więcej nie zostało zarejestrowane od tamtego czasu. Number dziewięć. Mężczyzna jest na meksykańskim cmentarzu o godzinie jeden dwadzieścia osiem rano, aby sprawdzić, czy miejscowa legenda o płaczącej dziewczynce jest prawdziwa. Czekał już jakiś czas i właśnie miał wyjść, kiedy nagle słyszy czyjeś szlochanie i widzi na odległość klęczącą dziewczynkę. Woła, by sprawdzić, czy wszystko z nią okej. Ej.
Amiga. Niña. Ay, no seas imbécil.
Dziwne mi się wydaje, że poszedł na cmentarz sam, ale z drugiej strony prawdopodobnie nie myślał, że naprawdę coś się wydarzy. Albo może nie mógł znaleźć nikogo na tyle odważnego, aby pójść z nim. I tak czy inaczej, gdybym miał więcej świadków lub lepszą kamerę, byłbym bardziej skłonny uwierzyć, że to wideo jest prawdziwe.
Shit.
Number Ryan Prenti jest pewien, że ich posiadłość jest nawiedzona po tym, jak zdarzyło się to przerażające zdarzenie na ich strychu. Sprawdźmy, co on i jego przyjaciel nagrali i ocenmy, czy to faktycznie zjawisko paranormalne. Normal.
Stop, I think it's all good up here, dude. We're gonna explore a little further. No! No, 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 no. Bro, it's funny, Bailey. I'm not open the door, Bailey. Bailey, open the door.
Nie wygląda na to, aby drzwi same się zablokowały. Self. O jedenastej trzydzieści cztery mechanizm blokujący został przekręcony w poziomą, zablokowaną pozycję. Ktoś, albo duch, albo jeden z ich współlokatorów musiał być po drugiej stronie. Oni zmuszają do otwarcia drzwi i niecałą minutę później ta tajemnicza kula prowadzi ich do kolejnego dziwnego zdarzenia. Nikt inny nie jest w domu, a jednak widzą mokre ślady stóp na zewnątrz prysznica, które prowadzą donikąd. Może jeden z nich się wykąpał i wyszedł, ale sądzę, że większość najpierw sięgnęłaby po ręcznik. To przerażające wideo, ale wszystkie te duchowe spotkania łatwo byłoby sfałszować przy pomocy trzeciej osoby. Zastanawiam się, czy tak postąpili. siedem. Seven. Ten film pochodzi z kanału na YouTubie w Polsce o nazwie The Slamming Door, który został nazwany na cześć głośnego poltergeista, który często odwiedza mały dom w Europie. Właściciel domu ostatecznie ustawia kamery we wszystkich głównych pomieszczeniach, aby uchwycić działania wysoce agresywnego ducha. Every... Wszystko wygląda normalnie w tym sypialni, dopóki około pięćdziesiąt sekund w filmie, kiedy poltergeist domaga się bycia zauważonym. Alleged. Bierze na cel kolekcję gier wideo i rzuca obudowy na podłogę. To mogło być zrobione za pomocą sznurka, ale obejrzyj to jeszcze raz i wygląda na to, że niewidzialna istota zmiata wszystko z półki jednym płynnym ruchem ramienia. Poza tym, to jest dość duża kolekcja gier, więc gdyby to było fałszywe, można by pomyśleć, że przewróciliby coś mniej kosztownego, czego nie zbierają lub na co nie zwracają uwagi pod względem stanu. Ten ostatni filmik to było to, co ostatecznie przegnało ich z domu raz na zawsze. Wchodzą tylko po to, aby odkryć, że dom został zdemolowany, a wydaje się, że duch ich śledzi, gdy przemierzają pokój po pokoju. Wrócili do tego samego pokoju, co w poprzednim filmie, a tam jest coś, co sprawia, że się przestraszyli. W drodze na zewnątrz światło w kuchni dziko się kołysze, a krzesło na chwilę wysuwa się samo. Chciałbym, żeby nagrali cały pokój, abyśmy mogli zweryfikować, że nikt tam z nimi nie był, ale oczywiście byli zbyt zabiegani, aby w pełni udokumentować to zdarzenie. Number sześć. Kobieta nawiedza ten stary dom, a ci badacze zjawisk paranormalnych właśnie mają z nią spotkanie. Opublikowane przez Tiago Furacao, on i jego partner eksplorują ten nawiedzony dom. Kiedy witają ich to, ich miernik elektromotoryczna siła działa na pełnych obrotach, patrząc przerażeni z powrotem przez drzwi. Bye.
Você viu? Ó! Podążają za duchem kobiety do tego pokoju, ale nie znajdują nikogo. One. Mimo to ich miernik elektromotoryczna siła jest pełny. W ścianie tego pokoju jest pęknięcie, a Tiago instynktownie kieruje się w jego stronę. Dotarłszy tam z kamerą, ponownie sfilmowała kobietę. And... Czy pozostałbyś w tym domu z tak samotną postacią? Czy to czas, by ci dwaj zostawili ją w opuszczonym mieście? Number pięć. siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku członkowie Museo del Horror udali się do opuszczonego budynku w nieznanym mieście w Meksyku, transmitując na żywo całą przygodę. Tuż po rozpoczęciu swojego śledztwa grupa udaje się na bok budynku. Gdy dochodzą do schodów z boku, na nagraniu słychać ciche warczenie. Jeden z uczestników zauważył to podczas filmowania, ale widzowie szybko zwrócili na to uwagę w komentarzach. Brzmi to albo jak warczenie, albo jak próba szeptu czegoś, ale trudno jest określić co. Stąd wchodzą do budynku, który jest wydrążony i rozpada się. Nic godnego uwagi nie dzieje się, aż do momentu, gdy minie czterdziesta minuta transmisji. Można usłyszeć wysoki dźwięk, prawie jak pisk czy syczenie, choć dłuższy niż poprzednio słyszany. Możliwe też, że był to dźwięk czegoś ocierającego się o inny obiekt, podobny do metalu ocierającego się o metal. Ostatnia spekulacja mówi, że mogło to być oddech kogoś, być może jednego z odkrywców, chociaż nikt inny nie wydaje się być w pobliżu, oprócz Alfondo trzymającego kamerę, a on zaczyna mówić, zanim dźwięk zniknie.
Si está bien la distancia, todo está bien.
Zespół decyduje się przeprowadzić sesję z tablicą Ouija, co zresztą nie jest zalecane dla amatorskich odkrywców, aby zobaczyć, czy uda im się wywołać jakąkolwiek aktywność. Niedługo po rozpoczęciu na nagraniu można usłyszeć bardzo cichy głos.
¿Hay alguien aquí?
Oye, escuchan.
Response.
Wygląda na to, że są tam jakieś słowa, ale niemal niemożliwe jest ich zrozumienie. Słychać, jak głos mówi. Ponad pytania, które są zadawane, czy ktoś mógłby próbować się komunikować? Wkrótce po zadaniu pytania na tablicy pojawia się odpowiedź tak, a tablica pozostaje aktywna przez jakiś czas. Na pytanie, czy to mężczyzna, odpowiada nie.
Podczas całej sesji w tle słychać, jak psy szaleńczo szczekają. Psy były dość ciche przed rozpoczęciem korzystania z tablicy Ouija, a teraz są prawie w szale. Zwierzęta są znane z wrażliwości na zjawiska paranormalne. Czy mogą być zaniepokojone tym, co robi zespół? Czy jest inne wyjaśnienie? W trakcie sesji zdarza się zdecydowanie najdziwniejsze wydarzenie. Uwagę Alfondo przyciąga dziwne światło pojawiające się po przeciwnej stronie budynku, w którym się znajdują. W przeciwnym rogu wygląda to, jakby zapłonął płomień migoczący. Podejrzewają, że w budynku mogą być inni, wołają i kierują się w tamtą stronę. Jeden z członków zespołu pokazuje kilka zdjęć, które zrobił, a wraz z blaskiem ognia okna sprawiają wrażenie, jakby na zewnątrz był dzień. Jednak kamera wideo zawsze pokazywała, że okna są ciemne. Ponadto aparat nie używał lampy błyskowej, więc nie mogło to być odbicie. Co to może oznaczać? Decydują się przeprowadzić sesję z duchowym pudłem i natychmiast dźwięki, które wydaje pudełko, brzmią jak prosto z horroru. Chociaż najprawdopodobniej jest to spowodowane szybkim przełączaniem częstotliwości radiowych, nigdy nie słyszeliśmy innego dźwięku sesji tak przerażającego jak ten. Alfondo idzie z urządzeniem na drugi koniec budynku i przez cały czas słyszy niektóre niepokojące dźwięki. Po pierwsze coś, co brzmi jak lament osoby w rozpaczy. Najbardziej niepokojące nagranie nocy to coś, co brzmi jak dziecko krzyczące ze strachu lub bólu. Trudno wyobrazić sobie, co mogło się zdarzyć w tym miejscu, ponieważ wygląda na to, że pewne okropności wciąż tam przebywają, nieustannie wołając w zaświatach. Four. W Meksyku ochroniarz robił swoje obchody w sklepie, kiedy na kamerze uchwycił te paranormalne manifestacje. Najpierw widzi ten straszny wózek, który gra w gry umysłowe.
Cabrón. Ahí está la primera cosa. No mames, no mames.
Później wchodzi do pomieszczenia, które wydaje się być magazynem, a manekiny atakują. Tak.
Así normalmente es. Casi toda la basura es de aquí, de Soriana. Todo lo que te... No mames.
Podczas wycieczki tańczy straszny święty Mikołaj.
Yo prefiero acercar. Hola amigo, ¿qué tal? ¿Cómo estás? No vengo a molestarte. <laughs> A ver, vamos a acercarnos poquito. No, se me da quiz quiz.
Chociaż ten jest wyraźnie zautomatyzowany, co go uruchomiło. Strażnik wychodzi i wraca. Święty Mikołaj znów ożywa i opuszcza statek.
¡Qué pedo! No manches. Oh. Ay, qué pedo, qué pedo, no manches.
Co sądzisz o tej przerażającej serii wydarzeń? Moim zdaniem, choć automatyczny Święty Mikołaj mógł po prostu źle funkcjonować, trudniej zignorować wózek na zakupy i manekin. Number trzy. C. Przesuwanie się obiektu w opuszczonym, nawiedzonym domu może być znakiem, że nie jesteś tam sam. Opublikowane na YouTubie przez Mo Sargi w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku, kanał zarejestrował aktywność paranormalną w nawiedzonym domu o trzeciej nad ranem. Wspomniany nawiedzony dom jest niepokojący, położony głęboko w lesie. Tapeta odchodzi od ścian, a stan rzeczy jest zniszczony. Obserwując to wszystko, Mo wyjaśnia, że to nie jest ich pierwsza wizyta w tym miejscu. Opisuje wszystko, co już doświadczyli w tym nawiedzonym miejscu i zaraz będą musieli zmierzyć się z jeszcze większymi wyzwaniami. Około cztery czterdzieści w filmie niektórzy widzowie zauważają postać poruszającą się w oddali, w drzwiach. Później, mniej więcej w siódmej minucie pięćdziesiątym siódmym sekundzie, Mo i jego partner słyszą dziwne brzęczenie w domu.
Sounds like a humming.
Gdyby tego było mało, gdy Mo rozmawia z duchami około szesnastej minuty czterdziestego sekundy, wiatrak zaczyna się poruszać.
Is there anything here with us right now? Well, we do know you're here.
Najpierw zgodnie, potem przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. To najwyraźniej zdarzyło się już wcześniej. Mo wyjaśnia, że nagle dostał bólu głowy, którego doświadczył wcześniej w innych skrajnych ogniskach aktywności paranormalnej. To nie wiem jak ty, ale myślę, że czas zamknąć aktę tej nawiedzonej domu. To jest jeśli chcesz grać na bezpiecznym. Dwa. Two. Przypuszcza się, że ten filmik powstał w dwa tysiące pierwszym roku roku. Osoba przechadza się po tym, co wygląda na stare piwnice, kiedy myśli, że zauważyła coś na podłodze.
What the hell's that? Right that on the floor. Right there.
Materiał jest zbyt ziarnisty, aby coś zobaczyć, ale myślę, że mógł patrzeć na but, a nawet na górę czyjejś głowy, która wyłania się tuż za drzwiami. Nagle podnosi wzrok i widzi jakieś białe zjawisko, które patrzy na niego bezżyciowymi, świecącymi oczami. Przypuszczam, że to może być po prostu ktoś przebrany, ale jest coś w jego reakcji, co wydaje się autentyczne. Co tu się dzieje? Musiała istnieć historia wyjaśniająca obecną sytuację. Co jest interesujące w tym obrazie, to horror, który prezentuje. Is. To, co widzimy tutaj, to coś więcej niż przerażające. Ten obraz jest teraz popularny wśród arabskich użytkowników YouTube. Natknąłem się na to na popularnym kanale YouTube, który tworzy treści w tym języku i chciałem się tym z wami podzielić. To świetny przykład na to, jak unikalne elementy horroru można znaleźć na całym świecie, każdy z własnym zwrotem akcji. So, więc co myślisz, co to jest? A co ważniejsze, czy myślisz, że to prawda, czy tylko sprytny efekt? Napisz to w komentarzach. Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś tak daleko, dlaczego nie polubisz tego filmu i nie zasubskrybujesz w ciągu najbliższych pięciu sekund, ponieważ co tydzień wrzucam cztery nowe, straszne filmy. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, to przejdź na mój Instagram i naciśnij przycisk obserwuj, aby się dowiedzieć. jeden, jeden. Posiadacze piwnicy w domu powinni pominąć ten przerażający klip. Opublikowany na TikToku przez Dino Nuggets siedem cztery jeden, coś złowrogiego czai się w piwnicy tego gościa. Na początku filmu mężczyzna zapala coś owiniętego w dłoniach, prawdopodobnie szałwię. Wydaje się, że już wie, że w jego domu jest jakaś istota. Z piwnicy dochodzą odgłosy uderzeń.
I know what. I'm not afraid, man.
Zwraca się do tego, co tam skrada się na dole i trzymając szałwię przed sobą, otwiera drzwi do klatki schodowej. Gdy włącza światło w piwnicy, postać wychodzi z pola widzenia. Mężczyzna następnie schodzi do piwnicy i skręca w kierunku dużego, pustego pomieszczenia, ale nic tam nie ma. Oczekuj, że zakapturzona postać wyskoczy zza każdego rogu, ale nie martw się, nie ma tu żadnego strasznego skoku. Możesz się jednak martwić o to, kiedy mężczyzna przeszukuje pokój, ale nic nie znajduje. Słychać dziwny śmiech lub płacz dochodzący z góry. Nie jest jasne, czy w domu był wtedy ktoś jeszcze z mężczyzną, czy ten płacz pochodził od tej istoty, która jakoś zdołała go ominąć. Niewidziany zanurkuje na górę, ale na wszelkie pytania na ten temat odpowiada, kiedy mężczyzna pędzi z powrotem do klatki schodowej tylko po to, aby drzwi na górze zostały mu trzaskowo zamknięte przed nosem. Demon oszukał go, zmuszając do oddania terytorium. Role się odwróciły.